Dziś przychodzę do Ciebie. Nie dlatego, że mnie wezwałeś, ale dlatego, że nigdy Cię nie zostawiłem. Idę obok, nawet wtedy, gdy myślisz, że idziesz sam. Moja światłość Cię prowadzi, gdy Twój wzrok zasłaniają łzy. Nie, nie jestem Bogiem odległym. Jestem tym, który widzi, czuje, rozumie. Każde uderzenie Twojego serca rozbrzmiewa w moim sercu. W ciszy Twego lęku jestem. W cieniu Twego zwątpienia jestem. W każdym miejscu, gdzie myślisz, że jest pustka, jestem tam dla Ciebie. Twoja pomyślność to nie liczby sukcesy czy widoczna siła. To pokój, który Cię nie opuszcza. To nadzieja, która trwa mimo burz. To siła wewnętrzna, którą Ci daję, nawet wtedy, gdy upadasz. To mądrość, która przychodzi, kiedy świat traci sens. Twoje łzy nie są niezauważone. Moje oczy widzą wszystko, nawet to, czego nie potrafisz wypowiedzieć. Jestem z Tobą w ukryciu, w kruchości, w Twoim dlaczego i błogosławię Cię nie chwilowo, ale na życie wieczne. Jeśli jest coś, co chcesz, bym przemienił, powiedz mi to. Wypowiedz to sercem. Albo napisz. Zaufaj, że słyszę Cię nawet wtedy, gdy nie mówisz nic. Gdziekolwiek jest wiara, choćby tak mała jak ziarnko maku, tam ja jestem, by odpowiedzieć. Nie jestem Bogiem obojętności. Jestem Bogiem bliskości. Wystarczy miłość. Wystarczy Twoje tak. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego wnętrza, zostaw znak wiary. Napisz w komentarzu jedno słowo, które dziś usłyszałeś w sercu. Podziel się intencją, którą chcesz powierzyć Bogu. Kliknij serduszko, jeśli potrzebowałeś tych słów. A jeśli ktoś z Twoich bliskich potrzebuje dziś obecności, wyślij mu ten głos pokoju. Niech światło Bożej obecności sięga tam, gdzie ciemność już straciła siłę.